No? Nie. Co z nim robimy? Weźmy go do obozu. Przepraszam pana, mamy gościa w ciężkim stanie. Możemy od pana pożyczyć chatę? Dobra, właśnie. It starts with one thing. I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I'm trying to explain it to you. I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock ticks right away. It's so, unreal, it didn't the below. Watch the time go right out the window. to try... kufr, just marzone blade

Gul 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 ara ara. Ara ara. ara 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 udało mi się zbiec z obozu teraz tylko do swoich czy bandycie uda się uciec to już w kolejnym odcinku A, i jak ktoś lubi Linkin Park, to może sobie jeszcze chwilę posłuchać.